Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Hipster Games i witam was w moim w sumie pierwszym od dawna odcinku. Wiem, dawno nie było odcinków, wiem, przepraszam was za to, ale już wracam. Wiem, że no, zaniedbałem troszeczkę ten kanał, no ale miałem dużo spraw na głowie i serio mówię, bardzo dużo, że nie mogłem przez tyle nagrywać. Naprawdę, przepraszam was jeszcze raz z całego serduszka, bardzo was kocham, moi widzowie, że oglądacie takiego debila jak mnie. No dobrze. Więc czym dzisiaj się zajmiemy? Więc tak, zajmiemy się dzisiaj, no, kurde, naprawieniem mojej pułapki jakby na kości, bo wiecie, szkielety są wnerwiające, jak to każdy Minecrafter chyba wie. O, patrzcie, Lucky Block. Mam tutaj taką wgraną modyfikację na ten serwer, bo to jest taki serwer multiplayer z moim bratem na przykład, tak? Sobie gramy. Czekaj, czekaj, zjemy, bo może coś być tak wybuchowego. Bo tu nie wiadomo zawsze, co to jest, tak? Może to być coś wybuchowego, a może coś być tutaj. No i właśnie zrespił nam się Shulker, którego bardzo nie lubię, ale... O Jezus. Gdzie to jest? Co to jest? No nie! Spadłem akurat na to. Kurde, nie. Nie chcę tracić na takie głupoty odcinka. Dobra, spadamy do wody. Znaczy walnąłbym wiadro, tak, ale... Nic mi nie przeszkadzało. O nie! Jestem debilem! Pomocy! Widzicie? Trzeba wejść do wody. Kurde, tarczę mi, kurde, rozwalił raz. O! Zabity. Możemy teraz pójść spać w sumie. Czekajcie, walnę wiadro na szybkości. Ej! Co? Ej, dobra, ja nie wierzę, co ja zrobiłem. Ponieważ woda wylała mi się w tym. W liściach. Pierwszy raz mi się tak chyba stało. Nie pamiętam, kiedy to mogli wprowadzić. Tutaj mamy drugiego już. O. O, i owieczkę dostaliśmy. Fajniutka. Znaczy ta owieczka to jest takie coś, że jak ona się zrespi z Lucky Blocka, to od niej w ogóle nie dostajemy expa, co nie? I ani jedzenia. To jest taka owieczka. Owieczka. <laughs> Dobrze. Pójdziemy spać, bo nie chcę was zanudzać. Tak jak to.
Nie możesz teraz zasnąć, w pobliżu są potwory.
No i w pobliżu są potwory. Nie wiem, czemu one tu się ciągle zbiegają. Musimy zająć się enchantingiem. No nie wierzę. No chyba cię łeb boli. Łóżko mi rozwalił chyba, no. Kurde, no. A miał być taki piękny odcinek. Zajmuję się enchantingiem. Zajmuję się enchantingiem i... Jezus. Posłuchajcie. Prześpię się, zrobię przerwę i widzimy się, jak to naprawię, dobra? Zdajcie mi, dla was to będzie takie pstryknięcie palcami, dla mnie to będzie troszeczkę dłuższa chwila. No dobrze, <laughs> odbudowałem tą stratę. Po creeperze, który wybuchł nam przed chwilą dla was, to była taka chwileczka. Ja to sobie odbudowałem. Dobrze, o, nasze rybki się przepaliły z subcio. Ja się cieszę mega. Możemy włożyć kolejny stack jakby. No kurde, po węgiel trzeba iść. Ale to zrobię po odcinku, żeby was nie zanudzać, bo was bardzo kocham. Dobrze. Jakbyście myśleli, to nie mieszkam w wiosce, a tamtego mostu, co tam macie w kółku, to nie zrobiłem ja. <laughs> Tylko mój brat. Co sobie pomyślał, że a, zrobię taki most i sobie przejść. Dobrze. Pewnie <laughs> większość was wie. Widziała to już pewnie. Teraz. Przed chwilą, jak zacząłem nagrywać. Co to jest? Pewnie się zaraz zapytacie. Co to jest? Creeper, idź stąd. Naprawdę. Psułeś mi coś cały odcinek. Zepsułeś mi cały odcinek. Miałem taką dobrą... Miałem taką dobrą pasę, a ty mi wszystko zniszczyłeś. Idź stąd. Jezus. Ile ten creeper jest taki... No i widzicie? Widzicie, jakie są creepery? Zawsze sobie odpalicie nagrywanie, to creepery co? Wybuchają, żeby wam psuć teren. I ja znowu to muszę naprawiać. Jezus, czekajcie momencik. Dobrze, już jestem <laughs> po kolejnym wybuchu creepera na naszym odcinku. No dobrze. Więc zacznijmy jeszcze raz. O Jezus. Chodź tu. A dałbyś trójząb? A dałbyś?
Ludzie! Ludzie, na odcinku trójząb nam poleciał. Trójząb. A jeszcze jaki, no troszeczkę zepsuty, ale super, ja się cieszę. Widzicie to? Creeper popsuł nam dzisiejszą atmosferę na odcinku. A co topielec zrobił? Naprawił ją, kurde. A wiecie co? Ja już chciałem odpalać nagrywanie, że tam, jak to łatałem, to kolejny topielec mi tam wleciał i myślałem, że on mi dał trójząb, co nie? A, dobrze. Chcemy dzisiaj zrobić coś takiego, że tutaj są jakby takie pojedyncze, podwójne ściany. I na przykład jak są takie rybki, co pewnie każdy z was wie, że są. I patrzcie, one tutaj przepływają i tutaj one umierają, z czego dają mi czasami kość. Ale jak widzieliście poprzednią, ona przepłynęła. Po prostu taką przepłynęła tam ta sobie rybka. Przepłynęła. A więc dzisiaj chcemy tutaj wyrównać to, co nie? Wyrównać ten teren, albo tutaj tak zrobić to, pod mostem po tej stronie. Chcemy to zrobić tak, żeby ryby ani jedna nie mogła przepłynąć, ani jeden topielec, ani nic. Ponieważ to będzie potrójne, że w sensie będzie coś takiego, ale trzy rządki, że będzie raz, drugi rządek i trzeci rządek. Jak będę się mylił, to nie poprawcie, bo kilka minut temu wstałem, tak mogę powiedzieć. No dobrze. Wow, trójząb nam poleciał na odcinku. Ojeju, jeju, jeju. Się cieszę mega. Może po moim głosie tego nie słychać, że się cieszę, ale się cieszę. Dobrze. To my się widzimy, kiedy pójdę do Netheru sobie. Co nie? Pójdę do Netheru. Wezmę sobie kilka tych bloczków. No i lecimy z budową. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Rodzinka leci i patrzcie. I patrz. Ściągaj ich. Ściągaj ich i przepłynęła. Co nie? A my chcemy, żeby nie przepłynęła. Dobrze? Robimy coś takiego i ja idę do Netheru. Prześpię się, bo zaraz noc będzie. Zachodzi słoneczko. Prześpię się i widzimy się z materiałami już z Netheru przyszedłem. Już pstrykniecie palcami i będę. Patrzcie. 3, 2, 1. Teraz włączyłem nagrywanie, ponieważ jestem już po sytuacji. Ja nie wierzę. Przez portal mi wlazły właśnie te, jak one mają, husky. Te zombie takie pustynne. Wlazły mi tutaj i zaczęły mnie tłuc. I posłuchajcie, ja tu włażę, one zaczęły mnie tłuc i wpadłem do tej lawy. I szybko wylazłem, tutaj musiałem iść i zacząłem je klepać. Jezu, wy wiecie, jak się przestraszyłem, że 24 level stracę, mój trójząb.
Tyle jedzenia. Diamentowy miecz, no dobra, no. No trochę więcej mam tego jedzenia. Jeszcze lapis mam, Jezu. Wiecie co? No to sobie pozbieram. Nie obliczyłem tego ile, a więc sobie wezmę długo. Więc widzimy się za chwileczkę. Dobrze. Tak. <laughs> Już jesteśmy z powrotem z Netheru. Wykopaliśmy, no troszeczkę, no prawie dwa staki. Dobrze, teraz się zastanawiacie, co, jak i gdzie chcę zrobić. Mr. Games. To jest proste. Bierzemy sobie żelazo, patyki. No i robimy sobie dwie. Starczą chyba łopatki. A, i pewnie się zastanowicie, czemu jestem idiotą i zrobiłem sobie żelazną motykę, złotą motykę. Historia tego jest prosta, ja jej nie zrobiłem, wypada mi jakby z moba. Byłem chyba gdzieś na polanie, sobie gdzieś polazłem. Tam w tamtą stronę, tam za tamtą górą, polana. I sobie tam polazłem i patrzę, na wodzie pływa ten złoty set. Ja takie, co? A na dole był utopiec, pewnie cały zombiak zwyczajny. Po prostu wszedł pod wodę i utonął. I po prostu wszystko wyrzucił. I w tym złotą motykę. I stąd mam złotą motykę. A więc teraz będziemy to wszystko usuwać. To będziemy usuwać. To będziemy usuwać. Topielec, topielec, jeżeli to nam dasz trójząb, to jednak cię kocham, ale ty nam nie dałeś trójzębu, więc ja cię nie kocham. Ale kocham moich widzów, którzy pewnie jeszcze nie zostawili łapki w górę, a ja to się staram. <laughs> O właśnie, bo nie zażebrałem osóbki i łapki w górę, więc jeżeli byście mogli, to byście zasubskrybowali ten kanał, byście walnęli w dzwona, tak jak ja w tego przed chwilą topielca. I bym was o to tylko poprosił o zostawienie suba i łapki w górę. Tylko o to was proszę. Możecie zostawić także komentarz, co wam się podoba we filmach, co wam się nie podoba, co mam poprawić, co jest idealne, co jest dobre, co ja robię.
No takie rzeczy, które by mi pomogły rozwijać kanał, byście mogli napisać, że ej, bo to i to mogłeś poprawić, głos, znaczy nie, że głos, głos, tylko w sensie głos, że chodzi o ten, że głośność mówienia moją, tak mogę to powiedzieć. Jak głośno mówię, czy jest za głośno, czy jest za cicho, tak, możecie to powiedzieć po prostu, tak, wyraźcie swoje zdanie w komentarzach, sekcja komentarzy jest właśnie dla was. No, dla mnie też czasami, kiedy coś na przykład odpiszę, ja będę czytać komentarze wszystkie. Staram się na wszystkie, starać będę się na wszystkie odpisywać, więc możecie pisać komentarze. Będę możliwe, że je czytać na następnym odcinku. Będę miał telefon obok siebie, tak? I będę tutaj czytać je. Chyba, że gdzieś wkleję, tak. Dobrze. Usunęliśmy teraz te wszystkie. Teraz wyrównamy teren odtąd. Tak sobie odtąd wyrównamy teren dotąd. Tak, tam jest dziura, zaraz to łatam. Dotąd. I teraz tu. I tu. I tu właśnie. I tu też. Wyrównamy ten cały teren. O Jezus, pewnie was, mocno myślemy. Pewnie was nie będzie obchodzić, co ja i jak to robię. Po prostu kopanie piasku, dirta pod wodą. Nic specjalnego. Widzimy się za kolejne sekundki. A podczas kopania piasku, ponieważ wpadłem jeszcze na lepszy pomysł, że po prostu coś tam zasłonię sobie tym piaskiem i będzie mi łatwiej to zrobić i będzie bardziej wydatniejsze. Nie umiem mówić, jestem, nie wiem, analfabetą. <laughs> Jeżeli tam to będzie bardziej wydatniejsze, tak? I teraz sobie tak podczas tego kopania wpadło mi na myśl, jak wam mija dzień w ogóle czat, znaczy czat jest, jeszcze miałem live'a, jest jednego nawet. Jak wam mija dzień, ludzie, w ogóle napiszcie w komentarzach, jak wam mija dzień, tam na dole. Jak wam mija dzień? Jak wam mija dzień, po prostu tak, napiszcie. <laughs> Będzie mi miło bardzo poczytać w komentarzu. Dobra, ja to zaznaczyłem, że odtąd, tak? I patrzcie, bo tutaj nie przepływa woda w ogóle, tak? Znaczy przepływa, tak, ale ryby tędy nie będą przepływać. To będzie bez sensu. A więc pomyślałem, że po prostu wezmę tu, tak o, zasypę piaskiem. Tak sobie. Tak sobie to po prostu zasypię piaskiem.
I odtąd i jeszcze tutaj co zasypać piaskiem trzeba. Momencik. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Idealnie, idealnie odmierzyłem. Widzieliście to? Bang. To się nazywa perfekcyjny youtuber. No dobrze. I po prostu to będzie taka bramka jakby. Tak możemy to zrobić. I tutaj będzie teraz z dirtem. Tu, tu i tu. I to będzie tak dirtem. Dotąd, dotąd. I na dole będą te wszystkie magma bloki. Stanę tu. I potem zobaczycie efekt końcowy. Tak. Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa. Zobaczycie efekt końcowy. Więc proszę bardzo. Dla was to będzie chwileczkę, dla mnie to będzie troszeczkę dłuższe. Zaczynam. Bęk, bęk, no i bęk. Dobrze. 4 dirta za dużo. Dobrze. Tutaj mamy już właśnie pierwszy zarys naszej pracy. Tutaj mamy bramę, którą ryby teraz sobie przelatują, topielce. O, tutaj właśnie mamy topielce. I tam za nim mamy drugiego, który nic nie puścił. Oraz ten, także nic nie puścił. Ojej, jak ja to uwielbiam. O nie, duże się. Dobrze. Tam się w ogóle you spin me right now. You spin me right. Nie, dobra. Boom, boom i boom. Dobrze. <laughs> Dobrze. Tu mamy już tą bramę, jakby. Tak możemy to nazwać bramą. I teraz tutaj sobie rybki przelatują. Więc widzimy się za chwileczkę, kiedy to już skończę. Więc widzimy się dla was chwileczkę, a dla mnie to troszeczkę. Więc. Kurczę, nawet nie musiałem stosować nagrywania w sumie chyba. Bo już skończyłem. Postawiłem kilka tam właśnie magma bloków. No i trzeba czekać na rezultaty. Według mnie to jest nawet spoko faremka takich kości z ryb oraz ryb. Sam.
Mogę tu chyba topielce chyba przepływać, ale tego nie jestem pewien. Mam nadzieję, że nie. I że jeżeli ktoś chciał taką farmę zrobić, to sobie niech zrobi. Polecam. Więc teraz mogę z tego mostu tak stanąć sobie. I właśnie z tej perspektywy na naszą bramę ryb. <laughs> Pożegnam się z wami, widzowie moi kochani. Możecie też napisać, czy wolicie krótsze odcinki, czy takie dłuższe właśnie jak ten. Z rybką w ręku się, no dobra. O, wiem, z trójzębem, o. Żegnam z wami się i mam nadzieję, że jeżeli ktoś chce właśnie taką faremkę zrobić, to polecam serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye, bye! Siema!